E, wiem, że ten film wyszedł już jakiś czas temu na Netflixie, ale stwierdziłem, że muszę go nadrobić. Szczególnie, że muszę oddać sprawiedliwość reżyserowi i chociaż raz powiedzieć dobrze jego nazwisko, bo sprawdzałem swoją recenzję filmu Crawl, czyli ta <laughs> pełzająca śmierć, tak, ten, to piękne tłumaczenie sprzed dwóch lat, ten czas tak leci i tam czytałem jego nazwisko jako Aja. Zasłużył, żeby nawet z opóźnieniem, ale pogadać o jego filmie. Oxygen, czyli Oxygen, czyli tlen. To najnowszy film od reżysera Alexandre Aja. Ech, no, robię co mogę, moi drodzy. Jest to francuski thriller science fiction, który opowiada nam historię kobiety granej przez Melanie Laurent, która w zasadzie też nie wie, kim jest, więc i my nie wiemy na początku filmu, która budzi się nagle w jakiejś klaustrofobicznej komorze kriogenicznej i słysząc od, nazwijmy to, pokładowego komputera, że poziom tlenu coraz bardziej spada, musi ona wykombinować, jak się z tego miejsca wydostać. I dostajemy moim zdaniem całkiem solidny thriller klaustrofobiczny, który no oczywiście tutaj na myśl przywodzi takie filmy jak Buried z Reynoldsem, czyli mamy prawdopodobnie cały film w jednym ciasnym pomieszczeniu i naszą bohaterkę, która po prostu musi jakoś ogarnąć tą sytuację, dowiedzieć się, kim jest, co się stało, co musi zrobić, żeby przeżyć i tak dalej. I to jest oczywiście jeden z tych filmów, którego potężną mocą wewnątrz jest to, że nie wiemy, co się wydarzy. Więc postaram się tutaj na początku teraz powiedzieć parę zdań bezspoilerowo, ale zaraz będę musiał wejść w spoilery. No minęły już tam ze dwa tygodnie od premiery czy ileś, a no, no nie da się, po prostu nie da się o tym filmie inaczej pogadać. Znaczy, może inaczej, są rzeczy w tym filmie, o których chciałbym powiedzieć i nie da się tego zrobić bezspoilerowo. A tak ogólnie muszę powiedzieć, że podobało mi się po pierwsze to, że rzeczywiście, mimo że są pewne klisze tego gatunku, takiego, nie wiem, czy to w ogóle można nazwać gatunkiem, ale takiego thrillera klaustrofobicznego, że nasz bohater czy bohaterka jest w jakiejś ciasnej przestrzeni. Wiecie, to nawet nie musi być oczywiście coś koniecznie typu Buried, że dosłownie koleś leżał w trumnie. To mogą być takie filmy jak Telefon, nie wiem, czy pamiętacie ten z yy, Colinem Farrellem, jak był zakładnikiem snajpera w budce telefonicznej. Są takie jakieś, taka, takie wiecie, gdzie jest mało miejsca, mało czasu, czas ucieka wręcz, a nasz bohater musi szybko składać układankę razem z nami. No to jest bardzo fajna formuła, która jak się ją zrobi nie najgorzej, a tutaj właśnie tak jest moim zdaniem zrobiona, nie jest to perfekcja, ale jest zrobiona nie najgorzej, to wychodzi z tego solidny thriller, który naprawdę potrafi trzymać mnie jako widza w napięciu. I na szczęście nie mam klaustrofobii, a może właśnie szkoda na taki film, jakby można było sobie włączyć, bo podejrzewam, że jeśli ktoś z was boi się ciasnych przestrzeni, no to ten film <laughs> to jest taki największy koszmar ever, że budzicie się nagle w jakimś ciasnym pomieszczeniu i po prostu, wiecie, nie, nie możecie z tego wyjść. Ale nawet bez klaustrofobii czułem to, co powinienem czuć zgodnie z formułą filmu, czyli to, że kurna, jesteśmy zamknięci w jakimś ciasnym miejscu. I dla mnie nawet gorsze było od tej ciasności to, że to jest, to się dzieje tak jakby chyba w niedalekiej przyszłości, z tego co możemy powiedzmy w pierwszych minutach filmu wywnioskować, ponieważ ona rozmawia z tym komputerem, który jest takim, wiecie, na zasadzie trochę jak Halem z <laughs> Odysei Kosmicznej, że gada do niej na zasadzie odpowiada głosem na jej pytania, ale wciąż wiadomo, jest komputerem, nie jest jakąś sztuczną inteligencją, takim trochę prawie Jarvisem powiedzmy, no ograniczonym powiedzmy w stosunku do Avengersów, nie? Do Tony'ego Starka wymysłów. Ale to, co mi się podobało w tym filmie, to że właśnie zamiast jakiejś trumny i takiego bardzo prostego miejsca akcji, mamy jakiś futurystyczny science fiction, taką kapsułę kriogeniczną, która dostarcza nam też wielu fajnych elementów tak zwanego body horror, czyli horroru związanego z ciałem. Znaczy, nie przesadzajmy, nie ma tutaj, wiecie, nie wiem, nie wiadomo czego, ale są momenty wewnątrz tego filmu, które tak jak klaustrofobia aż tak na mnie nie działała, tak to, że na przykład nasza bohaterka w pierwszej minucie wyjmuje sobie z żyły jakąś, e, wiecie, igłę i jakieś tego typu rzeczy. O, to, to na mnie działa. Takich rzeczy bardzo nie lubię. Ja chirurgiem bym nie mógł być na pewno. E, I po prostu ten film pod takim względem, nawet żałowałem, że gdyby tutaj reżyser, czyli pan Aja, poszedł w stronę Cronenbergów albo jakichś takich, wiecie, osób, które jarają się właśnie takim horrorem tego typu, ciało, efekty specjalne. Oj, to ten film mógłby być jeszcze bardziej, może tak, mniej thrillerem, mniej jakimś takim, wiecie, science fiction, czymś luźnym, a czymś zdecydowanie bardziej horrorowym. I no, nie jest tym, więc no, nie będę o tym gadał, ale lekko zahacza o takie terytoria i myślę, że to jest ciekawe. To urozmaica nam historię, która zazwyczaj, prawda, opiera się na gadaniu, że nasza bohaterka próbuje zadzwonić, próbuje się wy- wypytać o coś komputera, próbuje coś sobie przypomnieć, więc takie elementy z różnych gatunków dodają tej historii jakiegoś czegoś, takich, to są takie przyprawy po prostu. No i jak już o tym mówimy, to wydaje mi się, że muszę tutaj wejść w spoilery, więc ostrzegam, ponieważ zazwyczaj w tego typu filmach to ta pierwsza połowa, to takie boom, jesteście wrzuceni z bohaterem, który się budzi, nic nie pamięta i musi wykminić, czas ucieka. Te pierwsze momenty to zazwyczaj jest to, co jest mocniejszą stroną filmu i zazwyczaj jak już odkrywamy, co się dzieje, ta końcówka to jest takie, a, no, wiecie, napięcie schodzi jak z balonika. I powiem wam, że tutaj mam wrażenie, że ta pierwsza część filmu była na tyle kliszowa, na tyle dużo było scen takich typu, że ona dzwoni, po czym w tej rozmowie z, z policjantem niby słyszała szept, po czym powiedziała, dobra, rozłączyła się, powiedziała komputer, podgłośnij ostatnie pięć sekund i usłyszała ten szept na zasadzie mówiący wmów, tam parafrazuję, ale wmów jej, że ma omamy, nie? Czyli coś jest nie tak. I to są takie momenty, wiecie, no ja rozumiem, że no w tym, ten film musi się opierać o takie rzeczy, żeby coś się działo. Nie może być tak, że wiecie, w pierwszej minucie ona gdzieś zadzwoni i powie, hej, nie wiem gdzie jestem, a spoko, pani jest tutaj, za dwie minuty ją otworzą i na zasadzie koniec historii. <laughs> Wiadomo, że musi być jakiś, jakaś intryga w tym, tak?
Ale jak słyszałem taki moment takiego, wiecie, że ktoś wyszeptał temu drugiemu i mikrofon złapał, że na zasadzie oszukują ją, to tak sobie pomyślałem, no to trochę takie, trochę takie wiecie, na zasadzie, no takie no, przewidywalne, takie w stylu, już za dużo razy widziałem tego typu historię, nawet nie chodzi o taką klaustrofobiczną, ale taką, że nasz bohater czegoś nie pamięta i tam ktoś go oszukuje. Nie robi już na mnie to takiego wrażenia. I zaskakująco ta pierwsza część filmu była okej, to było wszystko zgodnie z tą formułą poprowadzone tak okej. A druga część filmu poszła w jakimś takim kierunku, który dużo bardziej mnie zaciekawił, pomimo że nie, bo jest jakiś wybitnie zrobiony, ale że okazuje się, że jesteśmy w przyszłości i mamy taki potężny sci-fi twist, gdzie okazuje się, że ona jest jednym z dziesięciu tysięcy klonów wysłanych gdzieś tam w kosmos na zasadzie Interstellara, żeby rasa ludzka, która na Ziemi w ciągu dwóch pokoleń umrze z powodu wirusa, będzie, no jak w Interstellar, będzie kolonizowała coś tam i ona w ogóle jest klonem pani doktor ze wszczepionymi yy, pamięcią i wspomnieniami, które tam tak trochę flashbackowo nagle jej wracają, że ona nie wie, co jest prawdą, co nie i jakby, wiecie, nie wszystko pamięta, ma takie puzzle w głowie, które są rozsypane. I nagle się okazuje, że ona właśnie jest klonem, który od dwunastu lat już tak leci i w zasadzie, wiecie, no, mamy taki Blade Runnerowo jakiś tam interstellarowy twist, który jest fajny. Ja lubię science fiction, wiecie, na zasadzie jak science fiction daje takie rozkminy, jak ona w pewnym momencie mówi tak, czyli ja nigdy, mając te wszystkie wspomnienia, nie? Nigdy nie byłam poza tą kapsułą. Ja mam dwanaście lat, tak naprawdę nigdy nie byłam na ziemi, w sensie, że chodziłam. To są tylko jakieś sztuczne wspomnienia wbite w moją głowę dzięki nauce, dzięki genetyce, czy tam, wiecie, no, dzięki jak komuś to w próbówce coś zrobił i ja teraz mam to wspomnienie, nie? I czyli wchodzimy w taki, wiecie, w całe to człowieczeństwo, co czyni człowieka, czym są wspomnienia. No, no właśnie, wchodzimy w takie science fiction, które mnie ciekawi. I oczywiście ten film porusza je na zasadzie, że ona leży i o tym myśli. Nie mamy tutaj jak w Blade Runnerze wielkiej kreacji świata, ale to wciąż jakoś tam działa, ponieważ duża część science fiction to jest to, co my sobie wyobrażamy, to, o czym myślimy, więc ja, ja to lubię, w sensie to jest dla mnie fajne i ten film nie rozwija tych tematów nie wiadomo jak bardzo, ale podobało mi się to. Muszę wam powiedzieć, że tak zaskakująco byłem nawet, za, w sensie, gdyby się okazało, że ona jest, się budzi gdzieś tam, wiecie, na zasadzie w jakimś tam laboratorium i musi z niego uciec i mamy końcową scenę akcji, jak tam gdzieś biegnie po korytarzu, takie... A, a tutaj mamy nagle taki twist, że ona jest w kosmosie, wiecie, dziesięć tysięcy ciał, jakiś statek jak z Odysei Kosmicznej, czy tam jakiegoś, to mi się kojarzyło z tymi pasażerami, co wiecie, co, e, jak ona się nazywa, Jennifer Lawrence grała i Chris Pratt. Jest, jest coś ciekawego w tym, prawda? Fajne jest to, że to jest taka amerykańsko-francuska Netflixowa produkcja, ale ma taki... Ma taki zalążek czegoś więcej, tak jak wiecie, na zasadzie takie wrażenie, że to nie musiało dużo kosztować, w sensie no mamy aktorkę, która leży w jakimś, jakiejś jednej kapsule i trochę flashbacków tam z jakiegoś szpitala, czy zdjęcia na łące, nie? I myślę, że całkiem fajnie obserwować jest takie rzeczy, że Pewnie w miarę niskobudżetowo trochę efektów specjalnych tutaj jest, ale w miarę niskobudżetowo można zrobić takie science fiction z wielkimi motywami. To jest ciekawe, zawsze sobie wyobrażam, dlaczego my takich rzeczy na przykład nie robimy, nie? Gdzie naprawdę niewiele potrzeba, żeby wejść w tereny Blade Runnera, nie? I o ile w ogóle te efekty wewnątrz tego filmu momentami było kilka takich ujęć, gdzie tam powiedzmy były nie najlepsze, to C G I, ale generalnie były naprawdę, naprawdę spoko, szczególnie te wewnątrz kapsuły, że jej się jakieś takie, wiecie, jak Iron Manowi właśnie w, pod kaskiem pokazują takie e, te przyszłościowe hologramy, powiedzmy, tak? Ej, mi się to podobało generalnie rzecz biorąc. Podobały mi się też takie rozkminy, takie bardzo, trochę jak w tym Love, Death and Robots Netflixa, jak trosz, no, takie trochę Black Mirror, taki bardzo czarne, ale życiowe rozkminy, jak ona myśli już, że umrze, że kończy jej się tlen i musi podjąć decyzję typu, pyta komputera, ile czasu będzie się dusiła, ile czasu tam ten Omikron dwieście sześćdziesiąt siedem, bo komputer tak ją nazywa, jako ten tam na zasadzie obiekt dwieście sześćdziesiąt siedem, ile czasu będzie jeszcze żył po tym, jak się tlen skończy, on mówi do trzech minut, a ile czasu jak otworzy drzwi i wiecie, no w kosmosie będzie tam od dziewięciu do jedenastu sekund, ale strasznego bólu. I ona w zasadzie podejmuje decyzję, że woli te dziesięć sekund bólu. I to jest taki moment, dla mnie takie chwile w mojej głowie działają dużo bardziej, dużo bardziej mnie chwyta po prostu ten film za gardło i tak, wiecie, wyobrażam to sobie, jaką śmierć bym wolał wybrać. To są takie momenty w kinie, kiedy naprawdę czuję horror, czuję, że sytuacja, wiecie, że, że, że to gdzieś tam mnie boli po prostu mentalnie, a nie, wiecie, horrory typu tam flaki wlatują na ekran i na zasadzie durny slasher, nie? Takie chwile, gdzie muszę się zastanowić razem z bohaterką, jakbym wolał zginąć, w, jak, w jaki sposób umrzeć, to jest przerażające i takie w stylu oj nie, nie, nie chcę, po prostu nie chcę, ale no brawa dla filmu, że mnie zmusza do takiej rozkminy, nie? A, no i oczywiście muszę powiedzieć, że w głównej roli pani Melanie Laurent, czy jaki tam, znowu te <laughs> francuskie imiona i nazwiska tak przekręcam, e, wydaje się być bardzo dobra. Jest to fajna rola, gdzie to jest bardzo ładna dziewczyna. W wielu filmach obsadzana na zasadzie, że to jest ta właśnie bardzo ładna dziewczyna, po prostu, nie? E, tutaj może się wykazać aktorsko, gdzie panikuje, gdzie musi się opanować, gdzie, no wiecie, przechodzi przez całą gamę emocji. I moim zdaniem jest naprawdę dobra, no bo też powiedzmy sobie szczerze, ile można zrobić cały czas leżąc, nie? Ale moim zdaniem jest naprawdę, e, no w sensie to było naprawdę ciekawe z jej perspektywy, że miała taką rolę, powiedzmy, nie bazującą, że mamy ładną dziewczynę, tylko bazującą na tym, że musi coś aktorsko przekazać i moim zdaniem jak najbardziej sprostała. I tak sobie myślałem, że ten film mógł być absolutnie zajebisty. Ja często tak myślę o filmach, tak, co bym, co ja bym zrobił, żeby go poprawić? Jakby trochę tych klisz wyciąć, trochę jakichś takich przewidywalnych momentów i bardziej się zabawić, tak jak ostatnio ten film właśnie Cronenberga, tego syna, Brandona, musiałem sprawdzić, Possessor z dwa tysiące dwudziestego, gdzie on, i no nie tylko on oczywiście ma taki styl, możemy też sobie przypomnieć, wiecie, Mandy i Panosa Cosmatosa, dobrze mówię? Muszę sprawdzić. Tak, Panos Cosmatos, no.
Nazwiska czasem mnie zabijają, za dużo ich jest, ale ta, chodzi mi o takich bardzo wizualnych reżyserów, którzy, których jakby wizja na ekranie jest taka, takim psychodelicznym, kolorowym czymś, gdzieś na granicy surrealizmu i myślę, że tak jak na przykład otwierająca scena tlenu właśnie dała mi trochę takie poczucie takiego, ona się z tego kokonu yy, próbuje, wiecie, zdjąć go z siebie i wygląda to trochę jak, miałem skojarzenia z obcym i tym jak obcy się, wiecie, rodzi. I jakby mamy takie science fiction, trochę body horror, nie? Znaczy brakowało mi takiego w tym filmie takiego mocnego, wizualnego stylu, że taki jakiś Kosmatos... Kosmatos, naprawdę jak się nazywa, Boże, <laughs> chciałem sprawdzić, czy ja nie zmyślam, nie? <laughs> Czy właśnie Cronenberga, taki mocny, kolorowy styl. Myślę, że temu filmowi by pomógł. No bo jak jesteśmy w takiej ciasnej przestrzeni i dotykamy takich wielkich tematów, to jakiś taki bazujący na surrealistycznej, mocnej, kolorowej stylizacji e, obraz by się przydał. Ale no to jest jakieś takie moje, wiecie, na zasadzie, no nie jestem hiperfanem pana Aleksandra Aży. W sensie, póki co oglądałem Crawl i tam z tych starszych filmów to tam coś chyba widziałem, ale nie pamiętam. E, I to, no wiecie, w sensie, jak dla mnie jest takim średniakiem, nie? Więc zrobił dobrą robotę, Oxygen mi się podobał, ale wolałbym tę historię zrobioną w bardziej takim, wiecie, jakimś stylizowanym stylu, masło maślane. Dobra, kończę. Ode mnie Oxygen, czyli tlen, dostanie siedem na dziesięć. Ej, ja polecam, moim zdaniem solidny thriller z tym, co robi, z fajnym twistem science fiction. Ej, no jest okej jak na Netflix, naprawdę. Dlatego też po dwóch tygodniach, mimo że premiera, wiecie, już miała miejsce jakiś czas temu, to stwierdziłem, że muszę o tym pogadać, no bo, bo, bo nie jest to jakieś takie kolejne gówno, o którym po prostu chyba nieważne, tylko mam wrażenie, że może, może warto o tym pogadać. Zresztą jestem ciekaw waszej opinii. Trochę osób mi pisało, kiedy wreszcie zrobię recenzję tego filmu i na zasadzie, że wam zależy. Ale on nie ma jakichś niesamowicie wysokich średnich, więc jestem ciekaw. I to napiszcie koniecznie, ci co dotrwali do tego momentu filmiku, czy bardziej wam się podobało, jeśli zakładam, że wam się podobało, ten takie science fiction, druga część filmu, jakieś rozkminy, czy bardziej takie stricte, wiecie właśnie, że musimy teraz na zasadzie przez telefon wykminić, co się ze mną stało, taki bardziej e, uziemiony thriller, powiedzmy, nie? Jestem ciekaw, bo, bo to jest też taka kwestia, kwestia podejrzewam, osobista, nie? Także piszcie śmiało, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.